Dzień dobry. Dzisiaj chciałem Państwu pokazać serwetki z Ambiente koktajlowe. O, żeby było śmieszniej, to na sam początek, wow, chyba powinienem zagrać w totolotka, bo dzisiaj mamy dwie takie królewny tutaj z nami, które oczywiście e, muszą nam troszkę poprzeszkadzać, bo jak żeby to inaczej. Nusia, co ty chcesz? Skarbie, co ty chcesz? Tutaj pokazuj Państwu serwetki. A co chcesz? Serwetki chcesz? Nusia to już nasza seniorka, staruszka. A tutaj mamy, o, proszę uprzejmie, zwierzaki. Piękna serwetka, proszę bardzo, jakie cudowne skrzaty. Skrzaty cieszą się powodzeniem. Ale co ty mi się tutaj roisz? Co? Zgaga. Co ty mi się tutaj roisz? Popatrz. Popatrz, Zgagusia, jakie ładne, widzisz? Tak, proszę bardzo. Naprawdę, chyba takiego filmu to jeszcze nie było. Proszę napisać w komentarzach, czy wywalić te koty, żeby nam nie przeszkadzały. O! A proszę bardzo. Proszę bardzo, to, to było... Zgaga, co ty zrobiłaś? Dlaczego zaatakowałaś Nusię? Nie wolno. Nie wolno tak robić. O. I pozrzuca, pozrzucałaś serwetki. No. No widzą Państwo, chcieliśmy dobrze, a tu się pobiły. No ale brawo dla Nusi, tak? Nusia, nie dałaś się, tak, skunksie? Nie dałaś się, maluszku. No właśnie, tak. Ona już staruszka jest, no. Musi sobie pogadać, lubi sobie pogadać. No a Zgaga to szaleniec, tak? Także o. Tutaj mamy dalej ptaszki na przykład. Zobacz, Nuśka, jakie fajne ptaszki. Tak. No troszkę wstyd, że one się pobiły, powiem szczerze. Tutaj też mamy ptaszki. Tutaj też mamy ptaszki.
No. Także tutaj nam się koty roją. A ja nie mówię nic o serwetkach. O, proszę bardzo, koty. Proszę bardzo, Nusia. Elegancko wyglądasz tutaj, patrz, w czapeczce. A ty smutko zgaga, co? Przestraszyłaś się trochę, tak? Że Nusia ci parę garści wszczepała. Dobra, tu już mamy te, bu- nie bulteriery, tylko goldeny. I tu na koniec, o, też zestaw skrzatów. Proszę uprzejmie. No. To nagrywaj te serwetki, pokaż, jakie to ładne tutaj są. Bo tutaj zaraz zamiast serwetek to Państwo będą oglądać koty. Nuśka, bo tu gnieciesz troszeczkę, wiesz? Nie ma, nie ma bicia. Ej! Co to za bicie? Zgaga. Nie wolno tak. Nie ma bicia żadnego. No, to jeszcze raz. Skrzaty. Tutaj do kompletu może być takie trio skrzatowe. Tak? Masz. Dobra, masz już ten, zajmij się. I tu zwierzaki takie jeszcze. O. Dobra, to tutaj mamy... Ach, już może ja inaczej pokażę. Skrzaty i trio skrzatów. Bardzo ładne, bardzo eleganckie. Nusia. Las we mgle. Może być Kampinos albo, albo nie wiem, jakiś taki puszcza ta koło, koło Chojnic, co jest. Ptaszki eleganckie takie. Drugie ptaszki. Dasz mi tutaj coś pokazać, czy nie? Nie, ty musisz się pokazać. No dobra. Tutaj takie kocie trio. My mamy duet koci. Tak się zastanawiamy, czy, czy jakiejś trzeciej sobie nie, nie wykombinować. No bo tyle tych bied jest w tych, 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 tych schroniskach. A tu, o, tu sto pociech właśnie, o, proszę bardzo.
No dobrze. Nusia. To będzie chyba tyle na dziś, nie? No, za wiele to my dzisiaj nie pokażemy. Taki film, no, taki przypadkowy, ale takie też muszą się zdarzać na naszym fantastycznym kanale. Yy, prośba o subskrypcję, żebyście Państwo yy, no, wiedzieli, co się dzieje na kanale. Nowe filmy, nowe prezentacje serwetek będą. Serwetki kreska cudaniewidi kropka p l. To tyle na dziś. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia. Dobra. To wy se koty tu zostańcie. Ja to idę. Dobra?